Chciałbym przedstawić Państwu koncepcję teleinformatycznych narzędzi wspomagających kandydatów i żołnierzy obrony terytorialnej w przygotowaniu do służby, szkoleniu i działaniu operacyjnym. Koncepcja ta zakłada budowę narzędzi do wsparcia potrzeb związanych z procesami rekrutacji, przygotowania i szkolenia kandydatów i żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Koncepcja również zakłada, że będzie to zestaw specjalizowanych narzędzi zabezpieczonych teleinformatycznie i wspierających działania rozpoznawcze, operacyjne obrony terytorialnej wraz z działaniami kryzysowymi i militarnymi oraz usuwaniem skutków klęsk żywiołowych. Te potrzeby funkcjonalne, które przewidujemy do realizacji w ramach przedstawionych aplikacji funkcjonalnych, będą konsultowane z ekspertami operacyjnymi i dowódcami Wojsk Obrony Terytorialnej. Narzędzia oczywiście zostaną przystosowane do współpracy z istniejącymi systemami i narzędziami wojsk operacyjnych i będą wykorzystywały znane standardy natowskie. Najważniejszym elementem, który rozważamy, jeżeli chodzi o przygotowanie tych narzędzi, jest oczywiście precyzyjne określenie grup docelowych budowanych narzędzi i oczywiście tych odbiorców, którzy z tych narzędzi będą korzystali. Pierwszym takim systemem jest interaktywny system wsparcia kształcenia i szkolenia. System ten będzie wykorzystywał technologię rozszerzonej rzeczywistości i technologie mobilne do realizacji podstawowych funkcjonalności związanych ze szkoleniem indywidualnym i grupowym kandydatów na żołnierzy i żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, w tym właśnie w ramach działań związanych z usuwaniem skutków klęsk żywiołowych, budowie i zasadach działania uzbrojenia, topografii rozpoznania, organizowaniu działań wsparcia medycznego, etc. Jeżeli chodzi o te narzędzia, ten slajd przedstawia właśnie tego typu narzędzia. Chcemy wykorzystać i wykorzystujemy technologie, które pozwalają na zastosowanie technologii mobilnych i rozszerzonej rzeczywistości do wspomagania i wizualizowania koncepcji budowy pewnych systemów technicznych lub wspomagania i szkolenia w zakresie pierwszej pomocy i udzielaniu czy realizacji czynności związanych z zabezpieczeniem medycznym. Tutaj widzimy przedstawienie już działania takiej aplikacji w trybie wieloosobowym i możliwość korzystania z tak zwanych tagów rozszerzonej rzeczywistości do wspomagania realizacji pewnych czynności, które są pożądane w ramach właśnie wiedzy związanej z budową i wykorzystaniem uzbrojenia.
Drugą aplikacją, a tak naprawdę systemem, jest system, który ma za zadanie wspomagać żołnierzy obrony terytorialnej w ramach prowadzenia działań operacyjnych. To narzędzie jest zaawansowanym systemem teleinformatycznym składającym się z części serwerowej, usług właśnie, które zorientowane są na fuzję i integrację danych operacyjnych oraz dedykowane narzędzie mobilne, które wykorzystuje powszechnie znane urządzenia typu smartfon i tablet. To narzędzie będzie pozwalało przede wszystkim na wspomaganie procesów rozpoznawczych, raportowanie rozpoznanych, automatyzację raportowania rozpoznanych i zauważonych obiektów, automatyzację lokalizacji fotografowanych obiektów, monitorowanie położenia sił i środków własnych i przeciwnika, budowę ujednoliconego obrazu operacji. Będzie posiadało również innowacyjne narzędzie ukierunkowane na kalkulację potencjałów sił i środków. Będzie również w wielu zakresach pozwalało na ocenę ryzyka i orientowanie taktyczne żołnierza na polu walki, czyli budowanie jego tak zwanej świadomości sytuacyjnej. I tutaj macie Państwo przedstawione ekrany rzeczywistego narzędzia, gdyż to narzędzie w tej chwili już istnieje i jest wykorzystywane jako prototyp i demonstrator technologii. Narzędzie, jak widać, wykorzystuje istniejące urządzenia mobilne i tak jak widać, wykorzystuje innowacyjne technologie związane z rozszerzoną rzeczywistością do właśnie realizacji celu, którym jest orientowanie taktyczne. Ta symbolika naniesiona na ekran telefonu komórkowego jest reprezentacją sytuacji bojowej, w której znalazł się żołnierz operujący na polu walki. Narzędzie nasze składa się, tak jak wcześniej powiedziałem, z dwóch części, czyli z serwera, który odpowiada za integrację danych i te narzędzie serwerowe jest zainstalowane i istnieje w centrach dowodzenia lub na stanowiskach dowodzenia niższych szczebli oraz aplikacji mobilnej, którą wykorzystuje na co dzień do realizacji podstawowych zadań operacyjnych żołnierz Wojsk Obrony Terytorialnej. Jest to jego podręczny przybornik, pierwsza pomoc, na którą jest w stanie, teleinformatyczna pomoc oczywiście, na którą jest w stanie ten żołnierz liczyć. Proszę zauważyć, że te narzędzia zostały zaprojektowane w ten sposób, żeby były zabezpieczone kryptologicznie i cybernetycznie przed ewentualnym atakiem i przejęciem danych, które na tych urządzeniach są. Jeżeli chodzi o mechanizmy, które dostarczamy, to są również mechanizmy, które wspomagają działanie żołnierza pojedynczego na polu walki, związane właśnie z orientowaniem topograficznym, z budowaniem tych podstawowych elementów analizy terenu i analizy sił i środków, jeżeli chodzi o potencjalną sytuację zagrożenia militarnego, ale również elementy związane z zarządzaniem kryzysowym. Pamiętajmy o tym, że są to zadania, które realizuje właśnie Wojsko Obrony Terytorialnej.
Tutaj przedstawiamy demonstracyjny film, który pokazuje działanie tej aplikacji na polu walki, w którym to działaniu żołnierz, który demonstruje działanie aplikacji, wprowadza elementy składowe, czyli punkty pośrednie realizowanego zadania i wykorzystując elementy związane z rozszerzoną rzeczywistością pokaże, w jaki sposób te wskazane punkty, które są głównymi punktami realizowanego zadania ogniowego, będą widoczne tak naprawdę i kierunki tych punktów razem z oceną zagrożenia, która w trakcie realizowanego zadania jest bardzo istotna dla tego żołnierza, są wyświetlane na ekranie urządzenia mobilnego. Te narzędzie wykorzystuje wszystkie media komunikacyjne. My jesteśmy w stanie wykorzystywać zarówno medium te cywilne, ogólnodostępne, jeżeli chodzi o sieci taktyczne Wi-Fi, jak również sieci telefonii GSM, a wykorzystując dedykowane łącza i integrację łączy technicznych, które są dostępne w tej chwili na rynku, jesteśmy w stanie używać tych narzędzi w połączeniu z taktycznymi sieciami operacyjnymi. To zostało właśnie zaprezentowane na tym diagramie, na którym możecie Państwo zauważyć, że komercyjnie dostępne urządzenia mobilne mogą być integrowane z profesjonalnymi narzędziami wojskowymi zabezpieczonymi i dostępnymi dla wojsk operacyjnych na polu walki. Jeżeli chodzi o samą aplikację, to ta aplikacja jest bardzo silnie zintegrowana z samym systemem operacyjnym i niejako służy jako dodatkowa nakładka w tym systemie, zastępując podstawowe funkcjonalności urządzenia mobilnego i nadpisując przede wszystkim podstawowe zachowania tego urządzenia na rzecz właśnie działania w kontekście działania operacyjnego żołnierzy obrony terytorialnej.
Spektrum aplikacji, które tu zostały Państwu zaprezentowane, w istotny sposób będzie wspierać działanie Wojsk Obrony Terytorialnej, wspierać ich szkolenie. Na każdym kroku ja staram się też podkreślać i to zrobię i dzisiaj, że te aplikacje nie zastąpią naszego sposobu myślenia. To my będziemy zawsze czynnikiem decydującym jako żołnierze, ale będą istotnym czynnikiem wspierającym proces podejmowania decyzji, tak aby był on relatywnie szybki i poprawny. Chciałbym również pokazać Państwu, że jest to kolejny fragment pewnego systemu, który składa się na system szkolenia żołnierzy obrony terytorialnej. Prezentujemy Państwu już fizyczne przebiegi szkolenia, pokazujemy, w jakim wymiarze będzie ono realizowane, ale chciałbym zwrócić uwagę na pewne błędne założenia, które są często przyjmowane i przyjęcie założeń, które w zasadzie ograniczają szkolenie żołnierza Wojsk Obrony Terytorialnej do 16 dni, jak czasami słyszę, 2 dni w miesiącu, 14 dni w roku, no nic bardziej podobnego. Żołnierze Terytorialnej Służby Wojskowej są żołnierzami służby czynnej i swoje szkolenie będą realizować w takiej formie, jak przed chwilą powiedziałem, ale również będą mieli udostępnione szereg narzędzi, część z nich Państwo mieli właśnie zaprezentowane, które to będą wykorzystywać Niemalże w każdej chwili wolnej. Te aplikacje również będą miały pewne moduły sprawdzające, czyli pewną część ich umiejętności będziemy w stanie weryfikować na bazie pewnych czynności nawykowych, które realizują na bazie tych aplikacji.
A przede wszystkim chcę podziękować zespołowi pana majora Chmielewskiego, chociaż być może przede wszystkim podziękowania powinny być skierowane wobec kierownictwa, szefostwa Wojskowej Akademii Technicznej na ręce pana rektora, komendanta pułkownika Szczurka, dlatego że to jest imponujące i warto sobie uświadomić, że to są narzędzia, które były przygotowane już, nie mylę się, przynajmniej od 2013 roku, prawda? A zobaczcie Państwo, jak olbrzymi potencjał był gotowy, a mógł być używany i niestety nie był rzeczywiście pożytkowany dla obrony i wzmacniania potencjału polskiego wojska. Być może trzeba było poczekać na stworzenie Wojsk Obrony Terytorialnej, aby ta potencjalna skuteczność techniczna i ten potencjał techniczny synchronizował się z decyzjami polityczno-organizacyjno-militarnymi. Dlatego, bo nic bardziej i lepiej dostosowanego do potrzeb Wojsk Obrony Terytorialnej, jak to, co nam dzisiaj zaprezentował pan major. Za to serdecznie dziękuję i potwierdzam to, co przed chwilą usłyszeliśmy od pana generała Kukuły. Taka wizja działania, przygotowywania i funkcjonowania Wojsk Obrony Terytorialnej kraju, która sprowadza ich przygotowanie do tych kilkunastu dni wstępnego ćwiczenia, a później kolejnych, jedynie weekendowego czasu przygotowania jest absolutnie nierealistyczna. To są żołnierze służby czynnej. Oni będą w stałej gotowości i w stałym systemie ćwiczenia, między innymi dzięki tej technologii, którą przed chwilą mieliśmy zademonstrowaną. To najnowocześniejsza technologia na świecie, technologia, która sprawi, iż te 53 tysiące żołnierzy rzeczywiście w sposób bardzo znaczący wzmocni potencjał polskiego wojska. Także we współpracy, to trzeba koniecznie podkreślić, z ludnością lokalną i z lokalną administracją, bo to jest siła Wojsk Obrony Terytorialnej. Najnowocześniejsze technologie, administracja lokalna, świetna znajomość terenu i współdziałanie z ludnością lokalną. To razem daje rzeczywiście skuteczne nasycenie terenu walki i uzupełnienie, wzmocnienie, wsparcie jednostek operacyjnych, które stanowić będą oczywiście główną siłę obrony i uderzenia, ale bez Wojsk Obrony Terytorialnej kraju byłyby podatne na działania hybrydowe, mogące w sposób niesłychanie groźny osłabić zdolność obrony polskiego wojska. Raz jeszcze serdeczne podziękowanie na ręce pana majora, przede wszystkim na ręce pana pułkownika, komendanta Wojskowej Akademii Technicznej i prośba o jak najszybszą możliwość wdrożenia tych systemów do wojska kierowanego, dowodzonego przez pana generała Kukułę. Panie generale, przed panem wielkie zadanie, ale też i skuteczne działanie. Bardzo serdecznie dziękuję panom wszystkim za dzisiejszą prezentację. Chcę, żebyście państwo, szanowni, wiedzieli, że Wojska Obrony Terytorialnej kraju niosą z sobą także najnowocześniejsze technologie i ich skuteczne, szybkie, elastyczne wykorzystanie.